Dzień dobry. Ja chciałbym porozmawiać dzisiaj, przekazać Państwu parę informacji na temat bezpieczeństwa w sieci OSE oraz jej użytkowników. Dlaczego bezpieczeństwo jest ważne? Z wielu powodów. Musimy dbać o bezpieczeństwo użytkowników naszej sieci, czyli uczniów, tak? Są to w większości młodzi użytkownicy sieci i o nich musimy szczególnie dbać. Przed chwilą Sebastian Kondraszuk z CERT-u pokazywał statystyki, które mówią, jak dużo zagrożeń czyha w sieci internet, prawda? My to o tym wszystkim wiemy. Oczywiście też mamy bardzo dobry kontakt z CERT-em i z dyżurnetem i staramy się dostosowywać nasze usługi ku temu, aby ograniczać właśnie zjawiska związane z treściami szkodliwymi i ze szkodliwym oprogramowaniem i z wszystkimi. Znaczy, o to nam chodzi, żeby generalnie CERT miał dużo, dużo mniej pracy dzięki temu, żebyście Państwo nie musieli tyle tych incydentów do nich zgłaszać. Czyli tak jak już właśnie powiedział Sebastian, prawda? W szkole grozi nam bardzo dużo zagrożeń związanych ze szkodliwym oprogramowaniem, czyli wirusy komputerowe, oprogramowanie szyfrujące, czyli ten ransomware tak zwany, tak? Dzięki temu oprogramowaniu źli ludzie mogą przejąć nasze sprzęty, nasze komputery, wykraść dane, zorganizować atak na innych użytkowników sieci, przeprowadzić włamania do ich sieci, ukraść dane, podmienić te dane, i potem te dane na przykład wykorzystać do tego, aby podszyć się, na przykład, nie wiem, rejestrując się na jakichś serwisach w naszym imieniu, zarejestrować się tam na płatne subskrypcje na przykład, prawda? Musimy powiedzieć również o bardzo łatwym dostępie do szkodliwych treści. Mam tutaj na myśli przede wszystkim treści zawierające materiały pornograficzne, cyberprzemocowe, czy też takie, które na przykład nakłaniają do samobójstw, czy innych zachowań autodestruktywnych. Również, że tak powiem, do zachowywania dużego poziomu bezpieczeństwa zobowiązują nas wymogi prawne. Przede wszystkim OSE obowiązuje ustawa o Ogólnopolskiej Sieci Edukacyjnej, która nakłada na nas obowiązek świadczenia usług bezpieczeństwa teleinformatycznego, obejmującego ochronę przed szkodliwym oprogramowaniem, a także ochronę przed dostępem do treści szkodliwych. Szkoły obowiązuje z kolei ustawa Prawo oświatowe, która mówi o tym, że szkoły zapewniające uczniom dostęp do sieci internet w szkole powinny podejmować działania zabezpieczające uczniów przed dostępem do treści, które mogą stanowić zagrożenie dla ich prawidłowego rozwoju i w tym celu powinny szkoły zastosować i aktualizować oprogramowanie zabezpieczające.
Także na poziomie europejskim ten problem został dostrzeżony. Parę lat temu została stworzona taka strategia, europejska strategia dla lepszego internetu dla dzieci. I tutaj jednym z czterech takich głównych filarów jest zapis mówiący o tworzeniu bezpiecznego środowiska dzięki dostosowanym do wieku ustawieniom prywatności oraz szerszemu zastosowaniu mechanizmów kontroli rodzicielskiej. Jeżeli już wiemy, że bezpieczeństwo jest tak ważne, możemy przejść teraz do usług bezpieczeństwa, które przygotował operator OSE. Te usługi działają wielopoziomowo. Mamy usługi mniej zaawansowane i bardziej, o których za chwileczkę opowiem. Pierwszą i podstawową usługą bezpieczeństwa w sieci OSE jest tak zwana usługa Bezpieczny Internet OSE. Działa ona na takim dosyć podstawowym poziomie. Jest ona nieodłącznym składnikiem usługi głównej, czyli dostępu do internetu. To znaczy nie ma możliwości, nie wiem, zamówienia internetu w OSE, który nie będzie zabezpieczony tą usługą, tą podstawową usługą. Ta usługa realizuje funkcje ochronne na poziomie zapytań DNS-ów. To znaczy, co mam na myśli? Każdy użytkownik, wpisując adres w polu wyszukiwania przeglądarki, wpisuje adres serwera. Ten adres serwera jest tłumaczony w takich specjalnych serwerach, tak zwanych serwerach DNS. Jeśli to zapytanie o ten serwer, nazwa tego serwera znajdzie się w katalogu stron czy też serwisów, które udostępniają treści szkodliwe, takie zapytanie zostanie zablokowane, a dzięki temu dostęp do danej strony nie będzie możliwy. Co ważne, ta podstawowa usługa, ona może nie jest bardzo tak doskonała jak te następne, o których za chwilkę opowiem, ale z kolei ona jest dosyć mało problemowa we wdrożeniu, a tak jak już rozmawialiśmy tutaj przed chwileczką, ten mniejszy poziom bezpieczeństwa powoduje, że jest większa wygoda korzystania z tej usługi. I przechodzimy do następnej usługi. To są już bardziej zaawansowane usługi. Jedną z nich jest ochrona przed szkodliwym oprogramowaniem. Te usługi wymagają już instalacji certyfikatów SSL na każdym urządzeniu objętym ochroną i przede wszystkim włączenie ich realizowane jest tylko na wniosek dyrektora szkoły. Oczywiście usługa ma za zadanie właśnie monitorowanie dostępów, wykrywanie dostępów do stron i serwisów serwujących szkodliwe oprogramowanie. Co należy pamiętać? Należy pamiętać, że usługa nie zabezpieczy przed każdym zagrożeniem. To znaczy nie ma możliwości, żeby na przykład Znaczy istnieje możliwość zainfekowania komputera poprzez pendrive i wgranie tego wirusa po prostu na dysk komputera. Tylko że w większości w obecnych czasach takie oprogramowanie zawsze wymaga kontaktu ze swoim serwerem zarządzającym i taki właśnie ruch potrafimy już wykryć i zablokować. I dzięki temu możemy zapobiec dalszemu rozprzestrzenianiu się takiego wirusa w naszej szkole czy też w sieciach innych szkół. Następną usługą jest ochrona użytkownika OSE. Ta usługa również jest włączana tylko i wyłącznie na wniosek dyrektora szkoły, również wymaga instalacji certyfikatów SSL na każdym urządzeniu, a jej zadaniem jest wykrywanie, monitorowanie i blokowanie dostępów do stron, które właśnie zawierają materiały szkodliwe dla młodych użytkowników. Ta usługa tym się różni od tej podstawowej, że możemy, że tak powiem, wziąć pod uwagę każdą stronę, która jest przeglądana w danym momencie w sieci OSE. Zawartość pewnych, znaczy pewne katalogi serwerów nie są, że tak powiem, z góry, nie można o nich powiedzieć, że są z góry złe albo dobre. To są szczególnie takie kategorie serwerów, które są związane z treściami tworzonymi przez użytkowników. I jak wiadomo, użytkownicy bardzo często, nie wiem, dają masę bardzo pożytecznych treści, ale zdarza się również czasami, że te treści są niezbyt pożyteczne dla młodych użytkowników i takie sytuacje staramy się wychwytywać i zapobiegać ich wyświetlaniu w szkole. Wspomniałem już dwa razy o tych certyfikatach SSL-owych, do czego one są potrzebne. Certyfikaty SSL to taki mechanizm budujący zaufanie pomiędzy komputerem chronionym, komputerem zainstalowanym w szkole, a systemami bezpieczeństwa OSE, czyli dzięki którym mamy właśnie przygotowane usługi bezpieczeństwa i które mogą właśnie chronić komputer. Na każdym urządzeniu, które jest objęte ochroną zaawansowaną, podkreślam, musi być zainstalowany ten certyfikat SSL. Może się to wydawać odrobinę problematyczne, prawda? Mamy w szkole kilkadziesiąt komputerów i na każdym z tych komputerów musimy zainstalować certyfikat. Mamy jeszcze inne urządzenia oprócz komputerów, na przykład, nie wiem, tablice interaktywne, korzystamy z komórek, prawda? No mogłoby to stanowić pewien taki problem, żeby zainstalować certyfikat na każdym z tych urządzeń. Przygotowaliśmy oczywiście całą Całą masę instrukcji na wszystkie systemy, główne systemy informatyczne, które są dostępne obecnie. Przygotowaliśmy również aplikację, która bardzo ułatwia sam proces instalacji takich certyfikatów. Dzięki temu ten proces został maksymalnie uproszczony, a usługa oprócz tego jeszcze dodatkowo pokazuje stan zainstalowanego, znaczy stan, czy usługa bezpieczeństwa jest włączona na tym komputerze, czy też nie. Na koniec chciałbym Państwu opowiedzieć o naszym najmłodszym dziecku. Jest to aplikacja ochrony rodzicielskiej OSE. Jest to pierwszy produkt OSE, który wychodzi poza mury szkoły. Przeznaczony jest on dla rodziców. Ułatwia ustalanie reguł dotyczących korzystania z internetu przez dzieci. Umożliwia dostęp do informacji o aktywnościach dziecka w internecie. Dzięki tej aplikacji możemy poznać właśnie do jakich stron próbuje się dostać nasze dziecko. Możemy ustalać wspólnie reguły, możemy przeglądać ilość czasu spędzanego na przeglądaniu stron oraz skorzystaniu aplikacji, czy również do jakich zasobów w mediach społecznościowych dostaje się nasze dziecko. Aplikacja działa poprzez sparowanie urządzenia rodzica i dziecka. To znaczy na urządzeniu rodzica przeglądamy i tworzymy politykę bezpieczeństwa dla urządzenia naszego dziecka. Oczywiście ilość dzieci, na których możemy, ilość urządzeń dla dzieci, na których możemy zainstalować naszą aplikację, jest nieograniczona. Kontem oczywiście można również zarządzać poprzez naszą stronę webową, której adres widzicie Państwo na slajdzie. Wspomniałem już w czasie rozmowy z Tomkiem, że usługi bezpieczeństwa powodują pewien taki dyskomfort korzystania. Chciałbym tutaj właśnie powiedzieć, o czym należy pamiętać przy okazji korzystania z naszych usług. Przede wszystkim chciałbym podkreślić, że strony instytucji finansowych, medycznych i innych przetwarzających dane wrażliwe nie podlegają inspekcji SSL. To znaczy będą one działać na wszystkich komputerach i tych objętych usługą zaawansowaną i tych objętych usługą podstawową. Możliwe jest podzielenie sieci szkolnej na pewne takie segmenty sieciowe. To znaczy możemy na przykład wydzielić sobie sieć w sekretariacie czy sieci nauczycielskie i te sieci objąć ochroną podstawową, a ochroną zaawansowaną objąć komputery w pracowniach komputerowych. Ma to również zastosowanie w przypadku, kiedy korzystamy w szkole z urządzeń multimedialnych, czyli z jakichś smart monitorów, smart tablic, czy również W przypadku korzystania z urządzeń mobilnych, czyli jeżeli Państwo korzystają w pracowniach na przykład z tabletów czy z telefonów komórkowych, te urządzenia niezbyt dobrze wspierają instalację certyfikatów i powinny również się znaleźć właśnie w takim specjalnym segmencie, który zostanie objęty tylko tą ochroną podstawową. O czym jeszcze należy pamiętać? Duża liczba urządzeń komputerowych właśnie powoduje nam te problemy z instalacją certyfikatów. Te urządzenia multimedialne, o których już wspomniałem, przepraszam bardzo. Istnieją także problemy związane z dostępem do pewnych stron internetowych, czy też na przykład specjalnych jakichś aplikacji typu zdalny pulpit, klienci VPN-owi itd., itd. Wszystkie takie problemy oczywiście mogą występować. Nie są one tylko i wyłącznie związane z funkcjonowaniem naszych usług. Sieć internet generalnie jako taki cały mechanizm dosyć skomplikowany i te problemy mogą występować na wielu różnych polach. Dlatego też bardzo prosimy w przypadku wystąpienia jakiegokolwiek problemu, zgłoszanie go do nas, do naszego centrum kontaktu. Zawsze staramy się rozwiązywać te problemy i sprawiać, aby sieć funkcjonowała jak najbardziej sprawnie. Oczywiście dostępne są na naszych stronach internetowych wiele informacji, które są przeznaczone dla Państwa. I co ważne, ciągle staramy się o rozwój naszych usług bezpieczeństwa. Tak jak przed chwilą wspomniałem, niedawno wypuściliśmy naszą aplikację dla rodziców, aplikację ochrony rodzicielskiej i oczywiście pracujemy nad dalszymi usługami. Także podsumowując, przede wszystkim, co nam dają usługi bezpieczeństwa? Spełnienie wymagań artykułu 27 ustawy, artykułu 27 Prawa oświatowego. Mamy możliwość bezpłatnego korzystania z usług bezpieczeństwa, systemów bezpieczeństwa na najwyższym światowym poziomie. Praktycznie dostępnych tylko dla bardzo dużych instytucji i korporacji. Całość systemów zlokalizowana jest i zarządzana jest przez specjalistów operatora OSE. Dzięki temu nie muszą Państwo martwić się o aktualizację tego oprogramowania czy tych systemów. Nie muszą Państwo zatrudniać wykwalifikowanego personelu do jego utrzymania. Dzięki temu mają Państwo możliwość znaczącego ograniczenia kosztów i przeznaczenia tych środków na inne rzeczy.
Spoglądasz w moim kierunku, a to oznacza, że to moment na pytania od Państwa. Marek Sowala, bardzo Tobie dziękuję. Za chwileczkę dopytamy o kwestię tej aplikacji, bo mam takie wrażenie i w mojej opinii to jest rzeczywiście kapitalna sprawa, którą właśnie szkoły mogą przekazać dalej do rodziców, prawda? No bo To wtedy ma sens, kiedy następuje pewna synergia działań, prawda? To, co w szkole ma odzwierciedlenie w tym, co się dzieje w stosunku do zasad i wokół zasad domowych, internetowych i odwrotnie.
Dokładnie tak.
Więc za chwileczkę porozmawiamy o aplikacji, ale zobacz, oto pytanie, które pojawiło się, czy dostawca, o, a propos aplikacji, proszę bardzo, aplikacji używanych w pracowniach komputerowych, na przykład opiekun ucznia, współpracują z OSE.
Oczywiście, że tak. To generalnie od szkoły zależy sposób wybór ochrony, który jest realizowany w szkole. Może być on realizowany poprzez aplikacje inne, może być realizowany poprzez usługi OSE. Generalnie jedyne, o czym należy pamiętać, to o tym, żeby obydwa te dwa systemy, jeżeli współpracują, to żeby nie działały w ten sam sposób. To znaczy, żeby nie była prowadzona deszyfracja ruchu, ponieważ no, w jednym czasie nie da się tego dobrze zrobić. Mogą występować pewne problemy i trudności.
Mhm. Okej. Pytanie specjalistyczne, specjalistyczna odpowiedź, ale specjaliści dokładnie wiedzą co i jak. Drugie pytanie, co mogę zrobić, jeśli nie wszystkie aplikacje edukacyjne działają prawidłowo w sieci OSE? To podobnie jak z niektórymi stronami, które się nie otwierają.
Tak, dokładnie tak samo. Prosimy bardzo, bardzo mocno o zgłoszenie takiego problemu do nas. Rozwiązujemy każdy taki problem, staramy się to robić jak najszybciej, tak aby właśnie wszystko działało w sieci OSE, tak jak należy.
Tak jak należy.
Tak jak należy.
I ten system działania i czas działania, to wszystko działa bardzo sprawnie, prawda? To nie jest tak, że ta prośba gdzieś ląduje na czwartą półkę w piątym pokoju po lewej stronie, na piątym piętrze.
Nie, oczywiście nie zajmujemy się tym tak szybko, jak to tylko możliwe, tylko że tak jak powiedziałem, nie wszystko zależy od OSE. Były już takie przypadki, które musieliśmy po prostu rozwiązywać u naszych dostawców treści.
Mhm. Słuchaj, jeszcze jedno pytanie. Ja śledząc twoją rozmowę i twoje wystąpienie, twoją rozmowę z państwem oczywiście, wypisałem sobie jeszcze pytania, które się pojawiały w trakcie. Poniekąd na nie odpowiedziałeś, ale czy muszę i czy trzeba instalować certyfikaty na każdym komputerze w szkole? No mówiłeś o tym, ale powiedzmy teraz jeszcze jasno i wyraźnie, no innej opcji nie ma.
Tak, no certyfikaty należy zainstalować tylko na tych albo na tych urządzeniach, które są objęte zaawansowanymi usługami bezpieczeństwa.
Mhm.
Na tych objętych usługą podstawową nie ma takiej potrzeby.
Jeżeli pojawiają, to było kolejne pytanie, ale już troszeczkę na nie odpowiedziałeś a propos aplikacji. Dlaczego niektóre strony się nie otwierają? To nawet jest dobry sygnał, to jest dobry znak, prawda? Bo to znaczy, że to sito, ta tarcza, którą prezentujecie, dokładnie, że to działa i funkcjonuje.
Że systemy działają. Oczywiście systemy czasami się mylą. Może się zdarzyć, że strona, która nie powinna być zablokowana, zostanie zablokowana i zdarza się też, chociaż niezbyt często, w drugą stronę. To znaczy, jeżeli Państwo dostrzegą jakąś stronę, którą uważacie, że nie powinna być dostępna w sieci OSE, również bardzo gorąco zachęcamy do zgłoszenia jej do OSE i my takie przypadki oczywiście rozpatrujemy i Poprawiamy działanie systemów.
Tak jest, bo wtedy przechodzicie na ręczne sterowanie. No i w sposób bardzo precyzyjny możecie zadziałać. Albo tę stronę dopuścić, albo tę stronę wpisać jednak do katalogu tych stron niebezpiecznych.
Dokładnie.
Kolejne, czy po zainstalowaniu certyfikatu, który od Państwa otrzymamy, mój laptop służbowy będzie mógł pracować w innych sieciach poza terenem szkoły, czyli na przykład w domu? No to kluczowe pytanie teraz dla tych.
Będzie, jak najbardziej będzie mógł, tak.
Będzie mógł, tak?
Certyfikat SSL OSE działa tylko wewnątrz sieci OSE. Jeżeli pójdziemy jeżeli podłączymy się do dowolnej innej sieci, nie będzie on po prostu potrzebny, nie będzie używany.
Mhm. Ja więcej pytań sobie nie wynotowałem, ale mieliśmy taką praktykę jeszcze za czasów tych spotkań przedpandemicznych, że na samym końcu prosiłem i spotykało się to z absolutnie ciepłą odpowiedzią o bardzo konkretny namiar, gdyby ktokolwiek z Państwa, ja wiem, że mamy zalogowanych około 3-3,5 tysiąca osób, ale chodzi o szkoły. Jeżeli jest jakikolwiek problem, to powtórzmy raz jeszcze, gdzie bardzo konkretnie się zgłaszać i do kogo bardzo konkretnie można kolokwialnie rzecz ujmując uderzać.
Nasze centrum kontaktów telefonicznie, mailowo i poprzez portal Moje OSE.
Mówił o tym Marek Sowala. Warto eksperta zapamiętać i poznać z krwi i kości, także jeżeli będą Państwo, chociaż tego nie życzymy, niech te problemy pozostaną w sferze teoretycznej, ale jeżeli przyjdzie też spotkać się z kłopotem w praktyce, jest człowiek na odpowiednim miejscu, który ma na to radę. Marku, bardzo pięknie Tobie dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Do widzenia Państwu.
Do zobaczenia. Dziękujemy bardzo.